Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na drugiej konferencji prasowej tuż przed galą Fistuniverse i jest ze mną Lasuczita i Ptaszek. Witam Was serdecznie.
A witamy, witamy.
Witamy, witamy. Chcieliśmy mieć z tobą bardzo wywiad, bo jesteś taka bardzo fajna, fajna masz wywiady.
Takie, takie nasze małe marzenie.
No.
Bardzo mi miło. A dlaczego chcieliście ze mną wywiad?
E, bo jesteś taka wyróżniająca, bardzo wyróżniająca.
No, jesteś bardzo taką ciekawą osobą, charakterystyczną.
Bo masz takie, takie fajne masz wywiady, ogólnie takie y, bardzo też kontrowersyjne, ale takie bardzo fajne. W sensie ogólnie głośno, fajne.
Co najfajniejszego jest w tych wywiadach?
No, że myliłaś osoby. <laughs> To było właśnie fajne.
No, po prostu lubisz się mylić i czasami jesteś niedoinformowana i to nam się podoba, bo cały czas coś się dzieje, to jest ciekawe i to się fajnie ogląda.
No.
Nie ma nudy.
Nie ma nudy, no.
I o to właśnie chodzi, żeby nie było nudno i cieszę się, że mogę wywoływać uśmiech na twarzy tylu osób.
Nie ma.
Proszę mi powiedzcie, jak konferencja prasowa Wam się podobała?
Były dymy, były...
Fajnie, ja nawet tam byłam, kurde, bo tutaj już wyzwałam Lady Madlen na walkę, która będzie na następnej gali.
Tak. I moja ukochana Lasuczita oczywiście wygra tą walkę, ja sobie inaczej tego nie wyobrażam.
<laughs> No.
E, I pokazała tutaj moc i klasę.
Tak.
<laughs>
A dlaczego wezwałaś Lady Madlen?
E, bo ogólnie jesteśmy praktycznie takie same, w sensie mamy e, dobre zasięgi, ja, ona mamy podobne zasięgi i mi się wydaje, że to by była ciekawa ogólnie walka, bardzo ciekawa, bo jesteśmy dwie takie podobne do siebie i w ogóle.
Ale chcecie się prać w M M A, czy to będą pośladki?
No nie wiem, zobaczymy, ja bym chciała bardziej M M A, bo ja już walczyłam e, raz, wygrałam niedawno, więc bym chciała jeszcze raz.
Mhm.
<laughs> No.
Jak twoja walka, powiedz mi, gdzie ona się odbyła i jak wyglądała cała otoczka, kim był twój przeciwnik, przeciwniczka?
E, ja walczyłam na Pink M M A niedawno. E, ogólnie moja walka była bardzo dobra, nie? Bo ja walczyłam z Olą Holatą, taką tiktokerką. E, I powiem, że no wygrałam w drugiej rundzie, no ale nie nokautem, tylko przerwała ogólnie walkę. E, no, no ja byłam, nie? Wygrałam. Próbowałam mnie przewalić dwa razy, w pierwszej rundzie się zmęczyła, no i potem wyszło, że przerwała walkę, bo nie dała rady.
Widać było po prostu, że jesteś moc mocniejsza, silniejsza.
<laughs> No lepsza byłam i tyle.
To daj sobie radę.
<laughs> No.
Czyli sztuki walki ci się spodobały?
Tak, ja trenuję nadal. No.
Mm, a co bardziej, parter, stójka?
E, to i to jestem w tym bardzo dobra. Mam.
Jiu-jitsu, zapasy?
E, zapasy tak też dobrze, ale ja najbardziej czuję w stójce najlepiej.
W stójce.
No, to jest najlepsze.
Co lubisz, wyprowadzać ciosy?
No, bardzo lubię, ale ja e, jeszcze czuję się w tym dobrze i w tym, więc no. <laughs>
A powiedz mi proszę, mm, czy lubisz uderzać, czy też może wolisz dostawać? Bo niektóre są osoby, które bardziej wolą zostać, wolą być bite po prostu.
Ja ogólnie nie doznałam w ogóle żadnych obrażeń przy walce. Dostałam raz w sumie w twarz od niej, to mi wtedy krew zaczęła lecieć z nosa.
I nie wiem, w sensie nie doznałam tego nigdy, ja nie wiem, jak to jest ogólnie.
Może miałaś po prostu właśnie tego porównania, więc no, ale myślę, że nie będzie takiego porównania miała, bo tutaj sobie nieźle dajesz radę.
No właśnie, no.
Mm, Chciałam się zapytać, czy długo trenujesz? E, Jak często trenowałaś, przygotowując się do swojej pierwszej walki?
E, ja trenowałam trzy tygodnie ponad, dwa razy dziennie i ogólnie wzięłam to na serio. Ja trenowałam, Ola z tego co ja wiem, to chyba nie trenowała, a ja trenowałam, przygotowałam się bardzo dobrze, więc no.
Mhm. Czyli kolejna gala Fist Universe, będziesz walczyć z Lady Madlen.
Tak, tak, no na następnej gali.
A dlaczego właśnie to Lady Madlen, a nie ktoś inny?
E, bo tutaj jakby ona jest najbardziej zasięgowa tutaj, która ma zasięgi podobne do mnie, bo tutaj jakby os- nie są tutaj takie osoby, które mają zasięgi tak jak ja. To jest jedyna tutaj osoba, która, w sensie jeszcze ta Haniusia, ale ja z nią najbardziej chcę walczyć, bo z nią by była walka bardzo fajna, ciekawa i w ogóle.
No to mnie bardzo ciekawi e, walka, już następna gala, ale tuż przed nami gala Fist Universe siedemnastego czerwca w piątek, na którą Was serdecznie zapraszamy. E, oczywiście będziecie.
Tak, będziemy, no, będziemy, będziemy.
Tak. Nie mogłoby nas tam zabraknąć.
No.
No to trzeba przygotować coś specjalnego na galę. Będzie się działo?
Będzie się działo, zapraszamy do oglądania, kupowania pay-per-view, bo będzie, będzie się działo, będzie się działo, będzie mocno.
Będzie się działo. Ja powiem tak, z nami nigdy nudy nie ma.
<laughs>
<laughs>
No my zawsze lubimy robić dramy i w ogóle rzeczy, więc no, my jesteśmy najciekawszymi osobami na TikToku.
Mm, no właśnie.
Najwięksi dymiarze obiecują, że będzie się działo, także nie może Was zabraknąć. Dziękujemy serdecznie, dziękuję Wam i widzimy.